Jak zmienia się Instagram w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? A więc poprzez potężną popularyzację, potężny sukces TikToka, popularna aplikacja dla fotografów, tak kiedyś był nazywany Instagram, i aplikacja dla fotografów, tam wrzucamy zdjęcia, piękne zdjęcia, tam wrzucano, pokazywano, zobacz jak się fajnie bawi na imprezie, zobacz jak się fajnie bawi na wakacjach. Poprzez popularyzację TikToka i popularyzację tych trendów wszystkich TikTokowych, yy, została pobudzona kreatywność. Moim zdaniem ta kreatywność zostaje, yy, przesuwa, wypycha mocno ten szpan, który, ym, na, na Instagramie tak naprawdę rządził, dominował. Pewnie jeszcze będzie dominował w jakiś sposób, aczkolwiek poprzez to, że po pierwsze ludziom zaczyna się to nudzić i to już dawno. Wielu w-, ludzi, którzy wrzucają na, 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 na Instagrama, mówią, że wrzucają, robią po to, żeby wrzucać, a wrzucają po to, żeby pokazać, że jeszcze istnieje, jeszcze jestem. <clears throat> Ludzie, którzy wrzucają na TikToka, robią to, żeby poszerzać zasięgi, em, zwiększać swoją popularność, aczkolwiek małym kontem można dużo zrobić, przy małym, małej ilości, yy, followersów, nie lubię tego słowa, można dużo, dużo, dużo zdziałać i poprzez zmianę TikTokowego algorytmu, który bazuje na zainteresowaniach, a nie na tym, kto ile, z kim, za, za ile, co, po co, kto ma ładniejszy film, zdjęcie, pokazuje, że idziemy w tamtą stronę. Chociaż uważam, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ludziom zaczną się bardziej i bardziej, yy, nudzić te social media wszystkie i zaczną troszeczkę powracać do takiego kontaktu mm, na żywo, takiego prawdziwego kontaktu. Nie wszyscy, nie zawsze, nie wszędzie, aczkolwiek statystyki pokazują, że młodsze pokolenie, y, produkuje tego kontentu mniej niż, y, niż starsze pokolenie. Ogląda więcej, ale produkuje mniej i co z tego? Więc, ym, zwiększy się ilość produkujących? No nie. A raczej nie wiem. A jak zmienia się ten Instagram? No właśnie. Moim zdaniem, mm, nie tylko moim zdaniem, to, że dominuje już teraz wideo, to wszyscy wiedzą. To nie jest nic odkry-, odkrywczego. Ale to, że właśnie dominuj-, będzie dominować bardziej kreatywne wideo niż takie szpanerskie, niż pokazujące zobacz, zobacz co u-, co u mnie, zobacz w jaki sposób, ym, mogę wzbudzić twoją zazdrość. Moim zdaniem to zostanie zupełnie wyparte, ym, wyparte do zera.